Сейчас здесь не имеете права здесь находиться. Решение суда еще в силу не вступило.
У тебя никогда никаких прав не было, нет и не будет!
W ubiegłym tygodniu mówiliśmy o filmie Mapy Gwiazd Davida Cronenberga. Teraz pora na kolejnego kanneńskiego laureata. Lewiatan Andrieja Zwiagincewa uhonorowany został na Lazurowym Wybrzeżu nagrodą za scenariusz. W pełni zasłużoną, bo rozgrywająca się na rosyjskiej prowincji historia bardzo mocno angażuje widza i nie pozostawia go obojętnym. Fani rosyjskiego reżysera będą pewnie trochę zaskoczeni. Lewiatan to rodzaj wolty w karierze Zwiagincewa. Metafizykę i licznie występujące w jego filmach symbole zastępuje brutalnym realizmem.
Не отстрелялись, у меня мишени поинтереснее.
А из нынешних кого нет?
Мало исторического зазора.
Zwiagincew obrazuje rosyjską prowincję ze wszystkimi jej przywarami. Obecną na każdym kroku korupcją, społecznym ostracyzmem i przelewającym się hektolitrami alkoholem. Przekonuje, że człowiek nie ma szans w konfrontacji z aparatem władzy. Lewiatan to przygnębiający obraz ludzkiej bezradności, choć według Zwiagincewa to właśnie człowiek zgotował sobie ten los. Ciekawe jest, że tak bezkompromisowa, ale i krytyczna w stosunku do swojej ojczyzny wizja została zgłoszona jako oficjalny rosyjski kandydat do Oscara. Choć pod względem artystycznym to świetny wybór. Przekonajcie się o tym sami, biorąc udział w naszym konkursie. Pytanie brzmi, za który film Andriej Zwiagincew otrzymał Złotego Lwa na festiwalu w Wenecji? Na odpowiedzi czekamy pod adresem konkurs małpa off plus camera kropka com. Do wygrania zaproszenie do kina pod baranami.